Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj moim gościem jest honorowy konsul Ukrainy w Szczecinie, pan Henryk Kołodziej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie konsulu, jak wygląda w tej chwili sytuacja w Ukrainie? Czy ma pan najnowsze, sprawdzone informacje dotyczące działań wojennych, gdzie się odbywają i jak wyglądają?
Panie redaktor, w istocie rzeczy to, co jest publicznie podawane, to ja i tak więcej nie powiem. To po prostu jest interes y, zachowania tajemnicy. Jednak y, jest, nigdzie się nie publikuje, ile ginie y, żołnierzy ukraińskich. To nieprawda, że tylko Rosjanie giną. Rosjanie giną dużo więcej, y, gdyż po prostu rzucają ich jako tak zwane mięso armatnie. Jest nawet takie, no, pułkownik stamtąd, tutaj w Polsce, który się leczył i leczy, yy, bo tacy są, tak może ich nie widać, ale są. Yy, stąd też on mówi tak, że yy, w rejonie Bachmutu rzucają taką ilość, że mniej więcej na jednego żołnierza biegnie dwunastu ukraińskiego żołnierza.
Na jednego ukraińskiego żołnierza.
Yy, po seriach ostrzałowych przez Ukraińców dokonywanych, żołnierz musi być zmieniony z tego względu, że odnosi wrażenie, że ci Ruscy biegną stale, gdyż taka jedni na drugich padają i oni nie biorą rannych, nie biorą swoich trupów i natomiast nawet gdyby chcieli im pomóc tym, którzy jęczą i są ranni, nie są w stanie z tego względu, że tamci strzelają mimo wszystko, pomimo że ci mają ratować, chcą ratować Rosjan. Jest to, powiedziałbym, dotychczas niespotykane. To ja tu nie chcę bronić drugiej wojny światowej i, i Wehrmachtu, ale Wehrmacht pozwalał pozbierać rannych. Natomiast Rosjanie tym nie są zainteresowani, stąd też y, masa y, ciała armatniego rosyjskiego jest tak duża, że cudem jest w istocie rzeczy, nie dość, że cud zbliża się rok, że się Ukraińcy w ogóle utrzymują, to cudem jest, że, że po prostu wytrzymują tej, to, tę nawałnicę, która jest. Stąd też tam się składa parę czynników. Głównie jednak nieludzkie traktowanie, nieludzkie, bo są zasady wojny też, nieludzkie traktowanie żołnierzy własnych, bo to, że Ukraińców nienawidzą, to normalne, jakby zrozumiałe, ale traktowanie własnych żołnierzy, yy, nieważne. U nas ludzi skolko ugodno, tak jak za Stalina i tak jest w tej chwili i duże podobieństwa, nawet niektórzy analitycy zachodni yy, znajdują gdzieś w osiemdziesięciu procentach yy, w analizach swoich podobieństwo postępowania Stalina i Putina.
Panie konsulu, ja chciałam jeszcze zapytać, na ile przekaz, który trafia właśnie do nas, do mediów, jest rzetelny, wiarygodny i sprawdzony?
Generalnie rzecz biorąc, porównuję tutaj i telewizję, i także kontakt, bo to jest nieprawdą. Ja jadąc tutaj rozmawiałem z przedstawicielami ambasady, byli na granicy. To się tak nie rozpowszechnia, dopiero kiedy podadzą media publiczne, to ja to powiem. Oni wracają w tej chwili, ambasador i inni. Generalnie rzecz biorąc, układ sił jest dobrze analizowany przez generałów polskich. Stąd też, jeśli chcemy wiedzieć, jak tam ta sprawa wygląda, należy słuchać generałów polskich. To są mądrzy generałowie i czasem to, co nie dopowiadają, jest też bardzo ważną prawdą. Czyli jeśli ktoś kiedyś powiedział, że nie tylko Rosjanie, ale Ukraińców też od trzystu do pięciuset przy pełnych atakach ginie, to ginie.
To tak właśnie jest. dwudziestego czwartego lutego minie rok od rozpoczęcia inwazji Rosji na Ukrainę. Władimir Putin zamierza hucznie świętować rocznicę agresji. Szykują się wiece, koncerty, a w celebracji ma podobno wziąć udział dwieście tysięcy osób. Czy takie działania nie przypominają panu wieców N S D A P?
Nie dość, że przypominają, to one są chyba wzorcowane, wzorowane na, na tym.
To tak wygląda.
To tak.
Te flagi łopoczące
Oczywiście yy, ich propaganda, taka chamska, tępa, jakoś yy, przebija się do społeczeństwa, w, dla nich w ich pejoratywnym rozumieniu yy, pozytywnie, bo jak się mamy tych, którym później w trumnach przywożą, cieszą z tego tytułu, że, że syn przysyła, za dwa dni przyjeżdża syn w trumnie, futra, lodówki ukradzione, to świadczy to o tym, że ja tu później nawiążę do tego pojednania i integracji Europy, że Europa jest zaszokowana
okrucieństwem.
okrucieństwem, jakie, no żeby się matki zamiast buntować, że mi syna y, zamordowano na froncie, to się cieszą tym, że mogę sobie wyremontować mieszkanie, bo dostałam ileś tam tysięcy rubli. To koniec końcem te ruble zabrane z budżetu państwa nie dadzą dla jej wnuków do lepszego życia. Czyli myślenie Rosjan już na pewno, ja od początku się buntowałem, że to jest to wojna Putina. Nie, to jest wojna Imperium Rosyjskiego, wojna carskiego y, imperium jeszcze y, prawosławia w takim rozumieniu. Oni nie rozumieją, co to znaczy wolność religijna. Oni w jedną trąbę dmuchają i mówią szczerze, no jeśli Cyryl y, poświęca ich chwali, mordy, gwałty przede wszystkim, bo z tego będą zdrowe rosyjskie dzieci,
To jest przerażające.
To przecież prawosławni księża mają dzieci, mają córki. Chcieliby, żeby im w pięciu czołgistów zgwałciło córkę? To trzeba sobie na taką rocznicę jasno powiedzieć, że mówienie, co będzie po tej wojnie z Rosją, no tak będzie, powinna być traktowana, jak na to zasługuje.
Panie konsulu, jak długo potrwa jeszcze wojna w Ukrainie? Jak pan sądzi, pana zdaniem? Co się musi stać, żeby ten konflikt się zakończył?
Po cichu liczyłem, właściwie mam gdzieś w podświadomości, że to pytanie mnie nie będzie zadawane, gdyż na początku, gdy moi pierwsi uchodźcy zamieszkali także u mnie, bo ja ich do teraz mam, yy, i mówiła sobie pani bardzo sympatyczna, dobrze ją wspominam, że wziąłem urlop na dwa tygodnie, bo wiesz, bo yy, tydzień wojna i tydzień, yy, no żebym jeszcze odsapnęła. Ja reagowałem, no może nawet niezbyt grzecznie i Polacy, przede wszystkim Polacy, też konsul, to nie mówi im tak.
Nie odbieraj nadziei.
Myśl, tak, nie odbieraj nadziei. Nie, to trzeba było mówić, ja to mówiłem i mówię to nadal. Wszyscy marzą, a przynajmniej politycy tak mówią, że w tym roku się, to byłoby dobrze, żeby się zakończyła. Myślę, że aż tak dobrze nie będzie. Ta wojna jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku się nie zakończy.
Jak po roku wojny ocenia pan pomoc Ukrainie? Mam tu na myśli zarówno taką pomoc globalną, jak i naszą, lokalną. Czy państwa solidaryzujące się z Ukrainą zrobiły wszystko, co należało?
Panie redaktor, ja jako Ukrainiec, chyba już doświadczony konsul, bo siedemnasty rok jestem konsulem, byłem także ponad dwadzieścia lat działaczem Związku Ukraińców w Polsce. W istocie rzeczy ciągle miałbym za mało, jeśli chodzi o pomoc. Ale to, co się zdarzyło, i tu muszę rozdzielić, to, co się zdarzyło na całym świecie, bo to jednak świat, to nie jest to Japonia, Australia, Nowa Zelandia, a więc tam, gdzie nikt nie słyszał, gdzie myśleli, a Ukrainie, a Ukrainie, a Russian, Russian.
Gdzie to jest? Tak.
W tej chwili wszyscy wiedzą, że to jest najlepsza armia świata, najbardziej bitny naród, najbardziej kocha demokrację, najbardziej kocha wolność. Putin, nie opatrzcie, to świadczy o nim, że jest jełop, cham, złodziej i bandyta do tego, że nie przewidział tego i sądził, że przywitają go kwiatami. Sądził też, że Zachód, tak jak zabrał z marszu Krym i Donieck, że mu tak odpuszczą. I okazało się, że w tej skali, powiedział sztabowej skali, to świat dokonuje cudów, Ukraińcy dokonają cudów, ale Polacy jako naród, słowo cud To jest za mało. I jak ja mówię na scenach, a zdarza mi się to, że występuję, no, w Filharmonii Szczecińskiej jest tysiąc osób. Manifestacje były pięć sześć tysięcy osób. I mówiłem dziękuję, to w tym dziękuję nie jestem w stanie zmieścić tego, co czuję. Po prostu ja na każdym kroku, ja dzisiaj jadąc tutaj yy, z rodziny, która była zagubiona, z chorym dzieckiem, yy, od czwartku ma pracę na yy, etacie pani, yy, dziecko do przedszkola integracyjnego. Yy, no fakt, że mąż tej pani to dostał w mojej firmie pracę, ale wszystko załatwiliśmy. Wczoraj przesiedziałem cały dzień yy, w istocie rzeczy u siebie w biurze, wśród szlochu, płaczu, ale u mnie w domu jest małżeństwo, która pani miała zakaz rodzenia ze względu na trzydzieści lat temu uratowane życie w Szczecinie, gdy miała dziewięć lat. trzydzieści lat minęło, z, z przetransplantowaną, czy przesuniętą nerką od matki, matka zmarła na COVID i ojciec też, ogłosiła mi, że jest w ciąży. I okazało się, że nie dość, że jest w ciąży, to ma jeszcze bliźnięta. Będzie chłopczyk i dziewczynka. Sześć miesięcy szpital na Pomorzanach, na czterech oddziałach, opiekują się nią jak anioły. Im wojna jak gdyby pomogła, bo mają ubezpieczenie darmowe, a ode mnie mieszkanie. Ale zarazem słyszę wszystko, bo mają stały kontakt na telefonie, na y, laptopie. Właściwie y, cały czas płaczą, bo tam po prostu trwa wojna i co raz to mówią, a w mojej rodzinnej wiosce rano przywieźli dwóch i wieczorem też dwóch. Żaden z nich nie miał więcej jak dwadzieścia pięć lat. To jest coś, co kończąc, co zrobił świat. Świat w danej sytuacji, pomimo tych wszystkich wahań, postępuje w sumie wspaniale. Polacy wywyższają się, przewyższają, są czempionami. Za to, jak mogę to powiedzieć, kochani, dziękuję.
Miło to słyszeć, naprawdę.
Przepraszam.
A na ile, panie konsulu, lokalnie, stargardzko, szczecińsko jesteśmy zaangażowani nadal w pomoc Ukrainie?
Może zacznę od Stargardu.
I na czym się powinniśmy skupić, jeszcze chciałabym się dowiedzieć.
Mianowicie Stargard okazuje się, że bez peanów, bez ogłaszania tego, rzetelnie, solidnie od początku, jeśli chodzi o mniejszość ukraińską, rzetelnie nad, pracują nad pomocą y, dla Ukrainy.
Mają tu przychylną atmosferę i powiatu, i miasta, miasta i powiatu. Ale sami też są aktywni. Jesteśmy w świetlicy, która powstała na ten cel.
No właśnie.
I co tu dużo mówić, liczba władców miasta, którzy tu byli, i ich postawa świadczy o tym, że no, Ukraińcom nie pozostaje nic innego, tylko zasuwać, pracować. Jeśli chodzi o największe miasta, Koszalin, Szczecin, Szczecin jest bardziej, bym powiedział, ześrodkowany na pomocy wewnętrznej, bo jest ponad trzydzieści tysięcy Ukraińców, Ukrainę głównie, dzieci. Ale generalnie atmosfera jest bardzo przychylna. Ja chodzę do szkół, do świetlic. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w Stargardzie, w Szczecinie, w Koszalinie ma punkty pomocy. Także y, musiałbym tutaj bardzo długo wymieniać, jak to się kształtuje. My jako konsulat, tu podkreślę, oraz Konwent Współpracy Samorządów Polska-Ukraina, którzy razem w tej chwili pracujemy, jeździmy Koszalin, Szczecin, Świnoujście, Szczecinek, yy, yy, ażeby uzupełniać dokumenty. Jestem jedynym konsulem honorowym w tym kraju i na świecie, to trudne słowa, na świecie, który ma prawo wystawiania certyfikatów tożsamości, to zamiast paszportu dokumentów.
Jakich certyfikatów? A.
Jeżdżą po świecie na tych moich dokumentach, jestem dumny, ale także podpisuję oręż, broń. A Polacy to taki naród, że dzisiaj to już mnie jeden, no nie no więcej, trzech Polaków zamęcza, którzy chcą jechać do boju do Ukrainy. I redaktor Rymanowski zrobił ze mnie takiego czempiona, niedużo skłamał, ale <laughs> ogłosił, że to jest ten, który jest najwięcej wysłał do boju. Nie będę wymieniał tutaj kiedy, liczby, którą on powiedział, ale dużo się nie pomylił, nawet skromniej to powiedział. Rzeczywiście Polacy jadą, ma, u, ubezpieczają się, czyli wiozą ze sobą odpowiednie ubezpieczenie, jeśli chodzi o broń. I taką broń mam prawo podpisywania. Yy,
Pan bardzo wiele może z tego, co ja widzę.
nie ja po prostu staram się. Ja nie mam dzisiaj przy sobie tego znaczka niebiesko-żółtego i biało-czerwonego. Być dumnym z tych dwóch malutkich flag, które ja tu się urodziłem pod Kołobrzegiem, tu się wychowałem i moje jest na górze, panie redaktor. Mnie się pytają, czy jedziesz na Watrę Łemkowską? czterdzieści lat ma, jadę. A dlaczego? Bo moje jest na górze. Ja zawsze uważałem, że jeśli Bóg zrobił nam granicę między dwoma narodami, to powinniśmy żyć jak sąsiedzi. I to się w tej chwili całkiem nieopatrznie, wbrew, nieopatrznie, wbrew Putinowi udało. Jeszcze raz podkreślę, nie jestem w stanie I chyba człowiek żaden nie jest w stanie wyrazić tych wszystkich ludzi, tych dworców, tych ciepłych herbat, tych noclegów, tych zup, tych yy, ubrań, przepraszam, tych samochodów wysłanych, tych kamizelek kuloodpornych, tych ubrań, tych przyjęć dzieci, nakarmienia, leczenia dzieci, zapisywanie dzieci na siebie, żeby szybciej leczyć, bo nie bardzo z początku Polacy też wiedzieli, że będzie można mieć ten PESEL. To też robili. To się nie da, ja bym musiał bardzo długo mówić. Ale powiem też, że sąsiednie Niemcy przyjęły ode mnie i od marszałka sto trzydzieści kalek ukraińskich. Było wolniej, jeśli chodzi o Niemcy, ale chodzi o, jeśli chodzi o normalnych, podstawowych ludzi. Dodam tutaj jeszcze, że inne kościoły, oprócz Caritasu, polskiego kościoła rzymskokatolickiego, grecko-katolickiego, to protestanci ze Szczecina tonami, dziesiątkami ton ze mną żywności wysyłają do Ukrainy. Wobec tego to raczej szybciej bym wymienił, kto się nie włączył, chociaż nie znam takich, niż miałbym wymieniać stale, kto się włączył.
A na czym w tej chwili ta nasza pomoc powinna się skupić? Czego najbardziej w Ukrainie brakuje?
Panie redaktor, znacznie łatwiej jest udzielać wywiadu, jak widać, że dziennikarz tak bardzo delikatnie pyta. Panie redaktor koniecznie wzgłębia mi te pytania, więc ja powiem otwarcie. Rotary Klub w Szczecinie zebrał siedemdziesiąt tysięcy złotych na moją prośbę.
W Stargardzie też mamy Rotary Club.
To niech się poprawią, szybciuteńko się do mnie zgłoszą. Te siedemdziesiąt tysięcy złotych mieliśmy przeznaczyć na agregaty, kurtki, takie rzeczy. Okazuje się, że dostałem sygnał. Kupujemy łóżka polowe i worki te mm, sypialne, czyli to się nazywają, no nie karimaty takie do sypiania, do, do spania, te worki turystyczne, śpiwory, tak.
Śpiwory takie. Mhm.
To są dość specyficzne, dlatego że Ukraina tworzy trzy bataliony specjalne i jeden z nich to będzie Straż Graniczna, czyli ci, którzy najwięcej samolotów rosyjskich strącają. To są dobrze wyszkolone wojska, tylko tak się nazywają. To, to są także komandosi. I jeden, jedno łóżko, jeden y, śpiwór na trzech, czyli co osiem godzin zmiana. Łóżko się szybko składa, do tego potrzebne są obecnie. Y, są takie wkładki termiczne, które przez osiem dwanaście godzin grzeją nogę i rękawice też. Y, wszystkie, cała odzież termiczna, kozy, te pozornie śmieszne kozy. Nie ma kóz.
To y, mówimy o takich piecykach.
W takich piecykach. Nie można nigdzie kupić.
A, rozumiem.
Były po czterysta złotych i to, co było, wykupiłem. I teraz, gdzie chodzę, to oni mówią, pan już u nas był.
U nas już nie ma.
Agencja, Agencja Mienia Wojsko, panie Heniu, po głosie pana poznaję. Łóżka wykupili, kto Polacy. Pan sam mówi, że to nie jest normalny naród. To już wykupili. Przed panem. Jak to? Kiedy? Ostatnie wczoraj poszło. Także ścigamy się z Polakami. Ja <laughs> przegrywam, niestety przegrywam, to dzięki Bogu i Polakom. Przegrywam, ale no, będę z Bydgoszczy te łóżka kupował. Myślę, że Rotary Klub się na to zgodzi. Powiem taką sytuację. Młody lekarz z Chersonia, który był okupowany, trzy doby wisiał nogami do góry w piwnicy, no bo mówili mu, że to Rosjanie, że to szpieg. Ale koniec końcem go zostawili, bo musieli uciekać. No i mówi, przyszły, mówi, dzieci ukraińskie mnie zdjęły. I teraz co? No i teraz mówi pan konsul, mam taki kłopot. sto pięćdziesiąt dzieci przychodzi mniej więcej codziennie pod szpital, bo wiedzą, że coś tu jest. Wojsko podjeżdża i dzieli się na połowę, my nie mamy tyle jedzenia. Na połowę daje swoje kanapki, dzieli to. I te sto pięćdziesiąt, część, część dzieci ma gdzieś tu rodziców, babci, dziadków, ale część nie ma. Więc karmimy wszystkich. A jeszcze mi trzeba. I przysłał mi siedemdziesiąt dwie pozycje, co mu jeszcze trzeba.
Czyli prowiant też potrzebny.
Koniecznie. Jak dwadzieścia dwie tony jechało ostatnio z pastorem protestanckim, to załadowaliśmy. Tak w tym tygodniu znowu dwadzieścia dwie tony załadujemy. I następnym tygodniu znowu dwadzieścia dwie tony. Ja rzadko o tym mówię, gdyż nie staram się nie dawać yy, no, yy, możliwości hejtu, bo i tacy też są.
Też są, tak.
I stąd też, yy, chociaż ja przyznam szczerze, ja w Szczecinie nie odczuwam ataku z tak zwanych, ze strony tak zwanych pra, yy, prawdziwych Polaków. Oni też rozumieją, że to, co ja robię, robię dla obydwu państw i dla obydwu narodów, a nie dla jednego.
Tak jak mówią, Ukraina walczy za nas wszystkich i pokazuje, co znaczy wolność i co znaczy demokracja. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim dzisiejszym gościem był Henryk Kołodziej, honorowy konsul Ukrainy w Szczecinie.
Sława Ukrainie!